Pełnego wymiaru 50 metrów.
Ten Politechnikę to większość to dziewczyn. Tak jak na przykład. Mógłbym powiedzieć wcześniej, nie?
Informacja dla sędziów, ostatnia minuta.
Zapisał na Politechnikę.
Proszę być przygotowanym, sędziowie. Prosimy zawodników z pierwszej serii o jak najszybsze w tym momencie opuszczenie niecki basenu. Zapraszamy pod prysznice, proszę się ubrać. No niestety z przyczyn obiektywnych musicie zaczekać na dokończenie tej pierwszej, dokończenie drugiej serii, aby uczestniczyć w zakończeniu zawodów. Zapraszam zawodników drugiej serii do rozgrzewki. Jest godzina 22:30. Przepraszam, 23. 5 minut rozgrzewki, 23:05 wychodzicie na nieckę.